E, Jola lojalna, Jola nielojalna. Easy, easy. Uwaga, stół z powyłamywanymi nogami.
Się psrobi.
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca. Jakieś pytania jeszcze? <laughs> Pierwszy strzał normalnie. Fame ma Wojtek Gola kontrę logopeda. Dawaj jakieś flety, e, muzykę klasyczną. Da, lecimy kurde z Mozartem. Ej, wiem, Aga, proszę, podeślij mi ten, ten remix e, tego, tej muzyki klasycznej, co mi wysyłałaś, bo remiksy nie mają praw autorskich, nie? E, e, dobra, Wiosna Vivaldiego, uwaga. <laughs> Nie. Co musiał mieć gościu w głowie, że słuchając muzyki klasycznej postanowił kurde remix zrobić, nie?
A no.
Na dzwonek iks de, tak, dokładnie. Ja mam jeszcze ukulele, mogę coś zagrać na streamie, co wy na to?
Jeszcze, jeszcze ładnie zaśpiewaj.
Tak, nie, nie umiem śpiewać. Kucharz gra na ukulele na live'ie. <laughs> Nie wiem, czy to będzie dobrze słychać. Nie, trochę rozstrojona jest, wiecie? O kurczę, ale bardzo rozstrojona jest. Kurczę, nie będę tego nastrajał na tym, nie będę nastrajał na live'ie. Na następnym live'ie robimy sobie koncert ukulele, co wy na to? E, Agniecha będzie na altówie jechała na Discordzie. <laughs> Po jakim czasie, w którym się znam, stwierdzam, że warto oglądać tego dzbana, jest pozytywnie jebnięty Elo Benz. Dokładnie, warto mnie oglądać, jestem pozytywnie jebnięty Elo Benz. Ale możemy zrobić jakiś taki film, na przykład testujemy, wiecie, życzliwość osób, czy oddadzą pipitos, nie? Znaczy pesos.
W ogóle na, na chwilę był taki filmik, nie? Robił ten Varus, tak? Varus, dobrze.
Ta? A, no dobra, to, dobra, to nie robimy, już ktoś robi taki filmik, to nie będzie...
No, był taki filmik. No, <laughs> to nie.
To nie, nie, nie ma co kopiować. Przepraszam. Jarosław Kaczyński dołączył do kuchni. Panie Jarosławie, naprawdę, na tym streamie pana się nie spodziewałem. Dziękuję bardzo za subskrypcję. Przepraszam bardzo, ale czy Jarosław Kaczyński jest moim trzy tysiące, pół, trzysta dziesiątym subskryberem? Ja muszę to sprawdzić. Jarosław Kaczyński mi napisał, nie wierzę. No grubo, najpierw subskryber, teraz do mnie napisał, co następne, nie? S S I to dobry chłop, nie? S S I to to generalnie dobra audycję robi. E, I pamiętajcie, że to całkowicie dobrowolne.
Ej, myśla, myślałem, że go zgubiłem, nie? Ale jednak nie.
Ej, ścigamy się?
No normalnie, trzy, nie widziałeś?
Ale weź, poczekaj, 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 nie, nie gub go, nie gub go, poczekaj tam. I nie jedź po offroad, dobra? Robimy, ej, robimy pościg R P.
Aha, dobra, spoko.
I jedź, staraj się jechać tylko, wiesz, normalnie, tak, nie? E, dobrą stroną ulicy.
No dobra.
Ej, słuchajcie, załapaliście się na pościg R P i będzie z tego, to na pewno będzie na funny moments, nie?
Dobra.
Damy radę. Żadnych lamp nie zrywaj i, i będzie gicior blancior. Esasi to przekazuje ci cztery tysiące i jeden cent, nie? Ej, ja nie wiem, czy ja mogę. <laughs> Ej, no bo to jest tylko jeden cent w sumie, ale to jest kurde... Ej, wiesz co? Esasito, ej, panato, nie? Czekaj. Zapłać Esasito sto pięćdziesiąt dwa, oddajemy ci jednego centa, żeby bana nie dostać. <laughs> Kurde, teraz będę w kajdanach.
Ej, co on ogarnia?
Nie wiem, nie wiem, czy on mnie wyciągnął. Dobra, kurde. Jak chcieliście pościg R P, to będą trochę ogarnąć się. No tak, ale to kurde Jaczu kierował.
No dla mnie jest bardzo dobry kierowca, o co chodzi.
X-Ray się jedzie nas ratować. Nie, bo coś tu odwalicie za chwilę. Pojazd trafia na P Z P, a za to was ukaram odpowiednimi mandatami. Czemu mnie?
Co?
Czemu mnie? Ej, excuse me, czemu mnie ukara mandatami?
Ej, no co jest? Ej, ja na to apelację piszę, czemu mnie będzie mandatami karał? Przecież ja z tyłu siedziałem, excuse me. Ej, serio, jak mi napisze teraz mandat na mnie, za, za to, że siedziałem obok, no bez przesady.
No ale to tak trochę...
Skarga na niego. Nie, no bez przesady nie skargi, ale bardzo by było przykre.
siedemset pięćdziesiąt euro?
Ej, czaicie to? Policjant chce mi dać mandat za to, że siedziałem jako pasażer, co nie? Mega dobry stary, co ty piłeś? Denaturat z poziomką, wiesz? Testowaliśmy dwa smaki denaturatu. Ty! trzydzieści trzy łapki w górę, a jedna w dół. Ej, ale wy jesteście genialni, nie? Naprawdę, kocham was wszystkich. trzydzieści trzy w górę. Za live'a. Za live'a. Dobra, słuchajcie. Mega dzięki wam za, za bycie na tym live'ie. Możecie tutaj, nie wiem, pozdrowić kogoś, wygłupić się, zabłysnąć, cokolwiek, whatever. Teraz muszę się napić. I, uwaga, zapraszam was na Discorda w opisie i za chwilę będziemy, e, za chwilę możemy pogadać, tak dosłownie na chwilkę. To bo mu- chcę iść się napić, coś zjeść, nie? Więc zapraszam do Discorda. Dzięki wszystkim za oglądanie, teraz będę machał do was jak w tym, jak w...
Mają familiadzie.
Jak Familiada, nie? Uwaga. Machanko.
Tu, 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 tu.